Witam w poradniku, w którym pokażę, jak zbootować pendrive z Windows dziesięć, a następnie jak dokonać instalacji Windowsa ze wcześniej zbootowanego pendrive'a. Pierwsze, co musimy zrobić, to musimy wejść na stronę Microsoftu, z której pobierzemy narzędzie, które ściągnie i skopiuje pliki systemu Windows dziesięć. Link do strony wyświetla się na ekranie, jak i zostanie umieszczony w opisie tego materiału. Wybieramy Pobierz narzędzie, następnie wybieramy miejsce, w którym chcemy je pobrać. Gdy narzędzie nam się pobierze, otwieramy je. Wyskakuje nam okienko instalatora Windows dziesięć, akceptujemy licencję, następnie wybieramy utwórz nośnik instalacyjny, gdyż chcemy utworzyć zbootowanego pendrive'a. Używamy opcji zalecanych, wybieramy dysk flash U S B, co ważne, pendrive musi mieć minimum osiem gigabajtów wolnej pamięci. Następnie wybieramy naszego pendrive'a. Jeżeli naszego pendrive'a tutaj nie widać, odświeżamy listę dysków i aktualnie pobiera nam się Windows dziesięć. Po pobraniu Windowsa pendrive jest gotowy. Następnie przechodzimy do instalacji Windowsa dziesięć poprzez zbootowanego pendrive'a. Wpinamy pendrive do komputera. Następnie uruchamiamy komputer. Wchodzimy do BIOSu poprzez naciśnięcie klawiszu Delete. Może być też to również inny klawisz F trzy, F osiem, w zależności od naszego komputera. Następnie wchodzimy w zakładkę Boot i przenosimy naszego pendrive'a na pierwszą pozycję. Przenosimy klawiszami F pięć, jak i F sześć. Zapisujemy zmiany. Wybieramy wersję Windowsa, jakiego chcemy zainstalować. Mamy do wyboru wersję sześćdziesięciocztero lub trzydziestodwubitową. Ja wybiorę sześćdziesiąt cztery i jesteśmy w instalatorze Windows dziesięć. Język oczywiście zostawiamy polski. Wybieramy zainstaluj teraz. Instalator rozpoczyna pracę. Wpisujemy klucz Windows, jeżeli takowy posiadamy. Jeżeli nie mamy klucza, warto kupić, gdyż Windows wymaga aktywacji. Ja niestety nie posiadam klucza. Następnie wybieramy wersję Windowsa, jaką chcemy zainstalować. Ja wybiorę Windows dziesięć Pro. Akceptujemy licencję. Wybieramy typ instalacji. Ja wybiorę niestandardową. I wybiorę dysk, na którym chcę zainstalować Windowsa. Trwa instalacja systemu Windows. Po automatycznym ponownym uruchomieniu przechodzimy do konfiguracji. Wybieramy region Polska, następnie klawiaturę polską. Ja nie dodaję drugiego układu klawiatury. Moje urządzenie będzie dla użytku osobistego. Następnie logujemy się do konta Microsoft. Jeżeli takiego nie mamy, to tworzymy. Możemy też wybrać funkcję offline, w której są ograniczone możliwości Windowsa. W moim przypadku wybiorę tryb offline. Windows nas informuje, że po zalogowaniu będziemy mieli większe możliwości, ale ja mimo to wybieram ograniczone doświadczenie. Wybieramy nazwę komputera. W moim przypadku będzie to admin. Ust- Możemy ustawić hasło, ale nie trzeba. Aktualnie przechodzimy do spersonalizowanych wyborów. Zezwolę na historię działań, następnie zezwolę na rozpoznawanie mowy online, zezwolę na używanie mojej lokalizacji, włączę funkcję znajdź moje urządzenie, będę wysyłał pełne dane diagnostyczne do firmy Microsoft, Będę wysyłał do firmy Microsoft dane dotyczące pisma. Zezwolę firmie Microsoft na oferowanie dostosowanych funkcji. Zezwolę aplikacjom na używanie identyfikatora treści reklamowych. Windows przygotuje potrzebne składniki. Może to potrwać do kilku minut, w zależności od naszego komputera. Po zainstalowaniu systemu Windows musimy sprawdzić, czy Windows zainstalował wszystkie potrzebne sterowniki. Aby to zrobić, klikamy prawym przyciskiem na ikonkę Windowsa i wchodzimy w menadżer urządzeń. Widzimy, że wszystkie sterowniki są zainstalowane, gdyż nie ma żadnych wykrzykników ani błędów. Musimy jeszcze sprawdzić, czy nasz Windows został aktywowany. Aby to zrobić, wchodzimy w ustawienia, w zakładkę Aktualizacja i zabezpieczenia, następnie zakładka Aktywacja i tutaj się wyświetla, czy nasz Windows został aktywowany. Po świeżym zainstalowaniu Windowsa należy też go zaktualizować do najnowszej wersji. Aby to zrobić, musimy wejść w Windows Update. Wchodzimy w ustawienia, aktualizacja i zabezpieczenia, zakładka Windows Update. Pobieramy wszystkie potrzebne aktualizacje. Po zainstalowaniu aktualizacji Windows będzie wymagał ponownego uruchomienia. To wszystko w tym materiale. Mam nadzieję, że materiał się spodobał i do usłyszenia.